Niedawno mówiłem o dwóch takich najbardziej uprzywilejowanych warstwach polskiego społeczeństwa w XVII wieku, czyli o duchowieństwie i o szlachcie, co oczywiste. Ale warto też spojrzeć na te pozostałe grupy, które były o wiele liczniejsze niż te wymienione, ale ich prawa były inne. I dzisiaj będzie o mieszczanach i o chłopach. Mieszczanie stanowili w XVII wieku około 20% społeczeństwa. Jeśli chodzi o kwestie podatkowe, to podatki były w ich przypadku stałe. Mieli swobodę przemieszczania się, tak jak szlachta i duchowieństwo. Posiadali też obowiązek służby wojskowej, czyli coś jak szlachta. Co właściwie ci mieszczanie robili? Głównie zajmowali się handlem, usługami, rzemiosłem. Mieszczanie nie mieli możliwości awansu na urzędy państwowe. Ich kariera ograniczała się do rozwoju w strukturach w miastach. Nie mieli takich możliwości, jeśli chodzi o urzędy państwowe. Natomiast możliwość zrobienia kariery duchownej była bardzo ograniczona, chociaż nie niemożliwa. Ale to już była raczej domena szlachty, to właściwie tylko szlachta miała szansę zdobyć jakiekolwiek wyższe stanowiska w duchowieństwie. Oczywiście mieszczanie byli mocno zróżnicowani, tak samo jak inne warstwy społeczne. Od takich najbiedniejszych, właściwie nie mających za co żyć, do bardzo, bardzo bogatych ludzi. Przejdźmy do chłopów, którzy stanowili około 70% społeczeństwa. Mieli najmniej praw i dotyczyły ich największe ograniczenia. Płacili podatki stałe, mieli w przeciwieństwie do pozostałych warstw ograniczoną możliwość przemieszczania się, byli, jak to się mówi, przywiązani do ziemi. Służba wojskowa była w ich przypadku bardzo mocno ograniczona, a raczej obowiązek służby wojskowej był bardzo mocno ograniczony. Nie mieli szans, możliwości awansować na urzędy państwowe, a kariera w duchowieństwie też była właściwie niemożliwa. Zajmowali się oczywiście rolnictwem oraz rzemiosłem wiejskim. I też zróżnicowanie było dosyć duże, od bezrolnych do w miarę bogatych. Ale jest jeszcze jedna grupa, o której rzadko się wspomina, czyli Żydzi. Stanowili oni około 5% społeczeństwa. Podobnie jak szlachta mogli swobodnie się przemieszczać, płacili podatki stałe, nie mieli obowiązku służby wojskowej, a zajmowali się karczmarstwem, handlem, lichwą, rzemiosłem. Nie mieli żadnej możliwości sprawowania urzędów państwowych oraz, co oczywiste, kariery duchownej. Więc jak widać z tego, co wcześniej mówiłem w poprzednim materiale i w tym, rozwarstwienie było spore, ale wcale nie jakoś mocno odbiegające od tego, co było w pozostałych częściach Europy, a nawet świata.
Wybrana część miała bardzo duże prawa, a większość ludzi miała te prawa bardzo mocno ograniczone. Ich swobody, możliwości przechodzenia z różnych stanów do innych były bardzo, bardzo ograniczone. Chociaż tu należy wspomnieć, że jednak w porównaniu z innymi krajami Europy możliwości przechodzenia pomiędzy warstwami społecznymi była możliwa. W innych krajach właściwie to było nierealne. U nas w Polsce, w Rzeczpospolitej Obojga Narodów do tego dochodziło. W niewielkim stopniu, ale było to realne i możliwe. Pod ciężkimi, trudnymi warunkami, ale możliwe. Dlatego wiele osób wskazuje na to, że tych buntów w Polsce nie było tak dużo, ponieważ te bardziej próbujące się wybić jednostki miały po prostu furtkę i mogły awansować wyżej. Wcale nie musiały podnosić rabanu buntu, żeby pójść do góry. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne materiały. Zapraszam do obejrzenia innych też kanałów. Wszystkie linki znajdują się w opisie.